Nazywam się Magdalena Kozioł. Jestem rękodzielniczką, która mieszka na Podlasiu w gminie Czyże. Zajmuję się haftem krzyżykowym oraz tkactwem. W dniu dzisiejszym prowadzę warsztaty akurat z haftu krzyżykowego. Haft krzyżykowy tak naprawdę znam od dzieciństwa. Było to, to haft, który się zajmowałam i nauczyła mnie moja matka chrzestna. Jak zaczęłam tkać, połączyłam tkactwo razem z haftem. Wykorzystuję wzory, które są obecnie na tkaninach Podlasia, spisuję je, a następnie przenoszę je na kanwę w formie krzyżyków. Na dzisiejszych warsztatach uczestnicy nauczą się podstaw haftu krzyżykowego. Na takie warsztaty mogą przyjść osoby początkujące, które do tej pory nigdy nie miały do czynienia z haftem. W ramach paru godzin powstaną małe formy hafciarskie. Następnie mogą jakby nadal ćwiczyć ten haft w domu i tworzyć dalsze prace. Haft krzyżykowy na Podlasiu głównie obecny jest na ręcznikach obrzędowych, które powstały na początku dwudziestego wieku. Później przechodziło to w haft płaski. Też obecne są na przykład hafty na strojach ludowych lub haftowane są tradycyjne obrusy na tkanym lnie. W hafcie krzyżykowym korzystamy zarówno z wzorów przedstawiających kwiaty, czy też są to geometryczne wzory powtarzalne. Haftować można w każdych warunkach, może być to w pociągu, może być to w parku, może być to nawet w samolocie. Nie potrzeba też dużo czasu, aby haftować. Ja z reguły poświęcam na to czasem nawet dziesięć czy piętnaście minut dziennie, co tak naprawdę pozwala mi rozwinąć swoje umiejętności. <laughs>